Witam was serdecznie. <clears throat> Dopiero wróciłem. Jeszcze jakieś półtorej godziny temu. Tak patrzę w to niebo. Mówię, no nie mów, że za chwilę będzie jeszcze padać. No. I co teraz się stało? Szybko powiem pokrótce. Delikatnie podwiewa, ale już jestem od rzepaku na tyle daleko, że nie jeżdżę szybko. Przed chwilą była cisza, także nie wyrobisz. Będę musiał się przyjrzeć uważniej. Tak patrzę, gdzie jest moje dwadzieścia jeden metrów. Teraz się poczuję jak po staremu. I tak patrzę, że chyba tutaj, bo tak widzę, że ten R S M nie dolany, bo on teraz przeniósł te pole znowu w tamtą stronę i tutaj w tą. On już dzisiaj go nie widzi idealnie. On wie, że tam pryskał, ja to dałem sobie ręczne, bo by mnie rozłączył, poprzenosił. Także będę miał tutaj dzisiaj ręczne sterowanie. Jeszcze gdzieś któreś mi dysze ciekły, to wsadziłem o-ringi. Dobrałem jakieś o-ringi na warsztacie, wsadziłem, żeby mówię, kurde, żeby już jaj nie było. No na razie prysk, ale jadę na ręcznym sterowaniu, ale to też jest dobry znak, że na ręcznym też działa. trzy bary osiem na godzinę. No nie, chcę zrobić to dokładnie. Nie pędzę. Nie pędzę, bo już był błąd wczoraj. Te, tutaj pikanie, pikanie. Trzeba było już odpuścić i nie jechać w ogóle, gdy widziałem, taka sytuacja była, trzeba było... Dobra, trudno. Ale to taka trochę, wiecie, a tyle hektarów do pryskania pszenicy, wszystkiego, kurde. Trzeba gonić, trzeba gonić, no. Trzeba gonić, ale trzeba to zrobić też dobrze, no i myślę, że nie będzie to dobrze. I tak się zastanawiam, poprawiać te uwrocie i tak... Tam na dole nie ma tego habra, on jest jakby tutaj idzie, miałem te sto dwadzieścia sto trzydzieści litrów. Czyli można by powiedzieć takie zero przecinek cztery litra. Jakby tak pierdylnął C cztery i tak by dolał osiemdziesiąt, to się nic nie powinno stać. No tam już tam jest sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt uzyskiwałem, to już nie powtarzam. Tu tylko ten wjazd na dole, właśnie tak jak będę kończył na górze i będę zjeżdżał na dół i właśnie bym zapierniczył kitę. No i teraz problem, tam jest prosto, w miarę, to nawet sobie załączę tak czy tak. Nie powinno być mijaków, ale tu już jest, idzie z łuku. No i teraz będę sobie przypominał, jak to było za dobrych starych czasów.
No trudno, wyjdzie jak wyjdzie. Na pewno przyciągnąłem belkę, to nawet widać gdzieś po R S M-ie. Dobra. Aż ty kurde dziadu. A wałek, no... Nie wiem, czy to zrobiłem dobrze, czy źle. Czy tu nie przejść na ten automat i trudno. Co zostanie, to zostanie. Bo... No jednak człowiek się już przez sześć lat przyzwyczaił do tego automatu i teraz sterowanie ręcznie, no... To takie odbity tylko. Jak trzeba. Bym tak powiedział. A co to się stało? Mówię, co to takie małe ciśnienie? Gdzieś jeszcze machnąłem dawkę. Jeszcze machnąłem dawkę nieodpowiednią. Jeszcze sobie zbiłem. No i dzisiaj rano jeszcze tutaj robiłem tutaj z tym opryskiwaczem. Kupiłem taki właśnie smar, jakiś wo-, wodoodporny, w jakimś sklepie mo-, motoryzacyjnym. Mówię, no dobra, no. Tłusty, tłusty, może trochę lepszy, mówię, niż te. Wtedy dawałem ten silikon, wydawało się, że wystarczy taki do uszczelek. Nie, wymyło to wciulami. I dlatego to stanęło. Zaczęło chodzić znowu na sucho, mimo że tam jest ciecz, tak? Woda powinno tutaj gdzieś iść, ale jednak nie. Przydałaby się taka, jakiś biały smar. Pytałem się właśnie w sklepie, tam gdzie są łożyska, ale mówi, człowieku, to wiadro kosztuje trzysta złotych. A ja mówię, człowieku, dla mnie jeden dzień straty, mówię, w polu to jest, mówię, nie trzysta złotych, tylko kilka tysięcy. No ale mówi, że to na zamówienie i tak na dzisiaj nie ma. Mówi, dzisiaj piątek, no mówi, poniedziałek, wtorek przyjdzie. Poniedziałek, wtorek to pada deszcz. Niby, rzekomo. Jeszcze tylko jutro, w niedzielę ma zacząć. Ale będę targał. Hmm, jutro to już wieje czy nie wieje, jadę. No i jak rzekomo dojeżdżałem do ścieżki, to powinno być dobrze. No, jak dojeżdżam do ścieżki, to jest jeszcze to łatwo określić, ale jak już wyjeżdżam, to nie jest tak łatwo. Powinno być gdzieś to tutaj. Tak. Bo ja tu dwa siewniki siałem. Na osiemnaście. No i w takim kryzysie przydałoby się dwadzieścia jeden, no by trochę wcześniej, ale to jeszcze wałek później załączyłem, czyli powinno być dobrze. No zobaczymy, no. Czy to będzie żółkło, ale to kiedy to będzie żółkło? Ho, ho, ho. Może lepiej się to... Ten zawór znowu tam się gdzieś przycinał, aniżeli miałoby się tutaj pfu, dziać ze sercem, bo do serca już tak po prostu za takie zamieszanie, że nawet nie mam części zamiennych.
Nawet nie mam części zamiennych do serca. Jeszcze dzisiaj otwierałem kolejne serce. Trzy wyszły pięknie, czwartego, ale to już akurat tutaj kolega ma warsztat, mówi, jak ty to rozbierzesz wszystko, to ja ci przyjadę, wezmę koniobijkę i może się uda, jak nie, to to prasę hydrauliczną. No i w Rumunii jak przywiózł prasę hydrauliczną, to się wtryskiwacz urwał, ale mówi, że te są lepiej skonstruowane, że wtrysk się rozerwie, a nie rozerwie gwintu, tak, w Rumunii. Ja już mówię, no oby wyszedł, no bo mówię, bo już kurde, mówię, już mam tyle emocji jeszcze, mówię, to by mnie miało dopalać, to już naprawdę, mówię, nie no, chyba idzie zwariować. Jeszcze mam jeden rzepak. Znaczy w sumie mam jeszcze trzy kawałki, gdzie jest rzepak. I przydałoby się przyjechać tam za dnia. W sumie to już cztery. Zapomniałem, że jeszcze sąsiad ma tam, tu dwa i tam jeszcze jeden. No ale te dysze są naprawdę na mocny wiatr. Tu nawet widać, że gdzieś R S M też przyciąłem. Tak organoleptycznie muszę sobie zobaczyć, dokąd to sięga. No gdzieś dotąd jechała lanca. Trochę wcześniej, no ale dobra, no, będzie duży mijak. Duży by to był, około trzech metrów. Najwyżej jak będę zjeżdżał na dół, to sobie rozłączę tą ostatnią, bo i tak na pewno nakładałem. No, teraz jestem ciekawy, czy on czasami automat załączymy, zobaczymy, czy on na tamtym uwrociu na przykład będzie dobrze to robił, bo może z tamtej strony będzie dobrze działał, bo on w którąś stronę przenosi. Przeniósł je by bardziej, wygląda na to, że w tamtą. I co wam, już ciężko mi powiedzieć, ale Reform jakbym jego mniej lubi grzyb, a Sorry właśnie jest bardzo podatny na choroby grzybowe w tej pierwszej fazie tutaj. On jest bardzo podatny na choroby grzybowe. Ja widzę, że on ma końcówki ładne, oset rolnik ma, tu oset był w burakach, oset był potem w pszenicy, niby poprawiałem na te osty. O, mówią, że jak oset to tłusta dobra ziemia. No oby tak było. No, po tych kilku latach jest już dobra. Ja nie mówię, że jestem fachowcem, broń Bóg, to nawet ten. Nie uważam się za jakiegoś sztukmistrza i, i najlepszego rolnika we wsi, bo Bo ciężko być najlepszym. Przede wszystkim jak sobie działasz sam. O, to, a to zręcznie będzie. To akurat niewiele by było z tej strony. No tu muszę już na automacie lecieć, bo tu będzie rozłączał nam po tym. No nie jest zła ta pszenica, nie jest piękna, nie jest zła. Nie jest zła, nie jest za piękna. Zobaczymy, jak on się zachowa przy odcinaniu. No coś trzeba zrobić z tą pszenicą, skoro tam jest reform nasienny akurat, no pojechałem tak, no. No dobra, będziemy obserwować, no, żeby zmienimy substancję na jakąś inną. Zobaczymy, co tutaj, co, co będzie się działo z tym. Może podziałało, no może nie, no. Znowu już było, kurde, późno, tak? No. No, wróciłem jeszcze, zobaczyłem, no, napsikałem tam oleju. No i jeden pasek do, robił dobrze, ale już później kaplica. No już później kaplica było. No, słońce już tak pod chmurami bardzo dobrze. To można działać. Gdzieś tutaj sobie rozłączał azot, to to już w ogóle jakoś taki jeszcze z łuku. Aha, bo mnie tutaj wypycha te drzewo i zobaczcie, automatycznie automatycznie ja jestem z łuku, ale może i to jest też moja wina. Nie mówię, że nie. No. Tamta coś się znowu przycięła. No, ale dzisiaj to widać, że to pryska. Dzisiaj widać, że to pryska. No i mówię, tutaj bym wziąłbym, przejechał na dół, pozbijałbym tą ciecz i heja. Także ja was tu pozdrawiam. Do zobaczenia na następnym, na następnym kawałku. Witam was serdecznie. Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej, sianej trzeciego stycznia. Coś tu się zmieniło. Już C trzy? Już C trzy. Funkcje nowe A, nowy B. Zaznaczyć A, zaznaczyć. Pewnie. O, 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 o jak rolnik krzywo zrobił. O, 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 o. O jak kolibocze, o jak zrzuca. Pryska to wszystko pryska. Gdzie jedziesz? Jeszcze belę niżej. No, są tu braki w obsadzie. Nie będę ukrywał, że nie. Gdzieś tutaj jest ten moment, no tu jest chwaściorów na tej górce.
I kurwa była kukurydza, nie? I wydawało się, że będzie czysto. Nie, jakoś nie wiem, co tutaj jest, ale tutaj nie będzie rewelacji, to ja już to widzę. Tu więcej chwastów niż pszenicy. A, tam już jest lepiej. Tu wyszło najgorzej. Jeśli chodzi o to, no to jest euforia. To już się tutaj do... Jeden objazd jest Asory bodajże. A tu jest euforia. Oj, coś czuję, że nie będzie euforii w tym roku w żniwach. Nie będzie euforii. Tak to się zanosi przynajmniej z tego. Tu obsada mała. Tu jakby bardzo mocno ją poszczypało, pogryzło. Bardzo mocno. Dopiero tu, gdzie trochę lepsza ziemia, jest lepiej. No tu chciałem taki pierwszy objazd z wami zrobić, bo w sumie później zostaną dwie ścieżki. I do sąsiada. I tu jest normalnie taka kicha. O, już właśnie automat się tutaj pięknie przydaje. W takim miejscu. A, coś ostatnia się zaczęła pocić. A ja sobie wziąłem o-ringi. Bo na pewno to jest to. One bardzo słabo coś dolegają. O. No i teraz się skupimy tutaj. Koniec, panie Krzysztofie. Haha. Cofamy do tyłu. No i tu jest taka... Ale ma sąsiad rzepak. Aaaa! Aż w oczy kuje. <laughs> Niski, ale go napachcił. O! pięć ton. No ja sobie tutaj teraz pudełeczko mam przygotowane. O-ringi mam przygotowane. Rękawiczki też gdzieś były przygotowane. Też są. No. Rzepak jak wam tam się widzi? Palimy go, nie? No i właśnie jak tutaj, o. I niestety tu jest przytulia. Mnie chyba sąsiad R S M dał jeszcze tutaj pod tą pszenicę. No ale tu jest przytulia. I fajnie byłoby się rozłączyć, bo on tak nie, nie wystrzelił, ale z kraju rzepaki zawsze są lepsze aniżeli w środku. A dlatego, że miejsce. Ale on aż tak gęsty w tym roku nie był.
Obserwuję, obserwuję, ja też obserwuję, jak to wygląda. O! Szału nie ma, nie? Zobaczcie. Widzicie teraz różnicę? Asory jest dziesięć centymetrów wyższa. Jakby tutaj to trochę lepiej wygląda z Asorego, aniżeli z Euforii. Jakieś krzaki, może dlatego. No dobrze, że właśnie, że gdzieś jest ciaśniej i tu chociaż rów przypierniczyłem tutaj te. No pewno, że tak, o. I tu co by już nie dawał? Białe, silikonowe, takie, nie takie. Może teraz nie będzie ciekło. Jest lipa. No. No Asory jest dużo większa od Euforii. To nawet widać tutaj. Pięknie widać na, na tym uwrociu, bo tam to już wiecie. Tam to jest piąta klasa, to tam już może tak nie wiem. Ale jest odcięcie, ja się jeszcze schylę. Zobaczcie sobie. No około pięć siedem centymetrów, nawet i więcej wyższa. No ale to nie w tym rzecz, to nie o to chodzi. Ja się na chwilę tutaj z wami pożegnam, bo tu jest takie zamieszanie. Ja muszę tutaj trafić w ten mostek, później wyjechać, cofnąć, złożyć belkę. Bo rów jest! A tak, zobaczcie, by rowu nie było, minąłby grube drzewa. Cyk. Pojechałby i oczywiście nie go zasypać, tylko te rury dać, nie? Takie przepustowe, no to byłoby bajka. Bo tak naprawdę to jest tak jakby... Yy, tu nie ma drogi do tego pola, nie? To jest taka zrobiona przez nas. Tu normalnie tylko na mapie jest rów, nie? I to wsio. No i znowu podwiewa, ale teraz w dobrą stronę daje. Ale niestety jeden kawałek, który mam, rzepak jest z tamtej strony, jakby z prawej, popatrząc. To się nie uda, bo będzie dmuchać w niego. Uda może się tam dojechać. Dobra, to ja was tu na chwilę pozdrawiam. No, do usłyszenia. Dobra. O, dalej się leje z tej końcówki. A to akurat ostatnie. No i zobaczcie, jaki to jest po prostu pech. Może w tym przypadku to jest szczęście, bo nie rozbryzguje na rzepak. Mówię, no szkoda tej... Staram się tutaj jak najbardziej odjeżdżać, by tego rzepaku nie przypierniczyć.
Tu się gdzieś będzie. No wzrokowo idzie idealnie. Mówię, bo ona nie sika, jeszcze chcę właśnie ją dać na dół. Na dół. Żeby właśnie ją przy ziemi ciągnęło. No, jest dobrze. No ale znowu będę musiał do niej iść. Dobra, tak wygląda. Tu szału nie ma. Czyli tutaj jakby najbardziej się ta po prostu euforia ożorła tego wszystkiego. Ja już muszę się tutaj delikatnie podnieść, bo już ryję w ziemi. Idziemy do tej Francji znowu zobaczyć. A tu macie Jarkę. Dobra. Jakoś tą belkę przepoziomować, trochę podnieść do góry. No. No zobaczymy, co to będzie z tego. No szkoda było likwidować. Do usłyszenia. Na Azory. Trochę się zeszło na tym pierniczonym wyjeździe tutaj. Dobra, hydraulika, elektryka i startujemy. Dobra, wiem, że zatrzymana. Jedną ręką nie jestem w stanie tyle oklikać, ty mądrusiu, ty. No i jesteśmy na pszenicy Azory. Już Azory organoleptycznie wygląda lepiej niż Euforia. No ale tu klasa ziemi, a tam klasa ziemi. Jest bardzo duża różnica, ale jeśli chodzi o wzrost, jest większa. Nawet widzieliście tam na uwrociu. No, gdyby nie wczorajsze to, no to bym już to miał wczoraj załatwione. Fakt faktem, gdzieś byłoby to w nocy. No ale by poszło, jeśli bym był parę hektarów do przodu. A tak niestety, niestety gonimy. No to może też to prawda, dobrze sąsiad powiedział, że mówi, popatrz, to też bezorkowo tu robiłem, tylko że on mówi, że dwa razy mieszał. No ja tutaj też, no już śnieg tutaj leżał, tak, jakieś tam man manewry robiłem. A tutaj jakaś też trochę bryła została, my dobra, jest ok. Ale naprawdę, no Jednak ten gężyta, który ma te asory w takich właśnie sytuacjach podbramkowych, i chyba jednak będę siał reform i asory po kukurydzach. Znaczy w sumie tylko będę miał takie dwie odmiany na ten rok, żeby jeszcze je mieć. Jaki piękny zachód słońca, żeby jeszcze je mieć. I tutaj będzie właśnie reform i asory, jeśli chodzi o to. Ja nawet nie, nie wiem, nie dam sobie ręki obciąć, ale nie wiem, czy tutaj po prostu asory też nie jest nowe, bo ja miałem pół tony, a tam wysiałem dosłownie trzysta kilo i tu część będzie gdzieś nowego. Właśnie nie wiem, czy w połowie gdzieś i później nie dosypywałem, bo wiem, że gdzieś jeszcze ją dawałem. Chyba że na tamtej działce ją dawałem. No, no. Mówię, jak coś by się nie udało, to mówię, nie można na, na jednej działce wszystko poświęcić. No to takie manewry są, no niestety, no to jest taki po prostu łuk. Klin taki śmieszny, to tak idzie po łuku, no i jak najgorzej właśnie jak się pole komuś kończy, czyli w moim przypadku mi. No to już tak nie jest kolorowo, no jest, są te rogi poprzejeżdżane mocno, bo już kiedyś myślałem, że jeżdżać tak, pryskać tak, tak. My tu gadu gada, to trzeba już oprysk załączyć. Nie mam pomysłu po prostu na to i tak jeżdżę tak jak zawsze i już po prostu może nauczenie się, bo już wiem, w którym momencie co mi belka zrobi, jak się machnie na tym ubrociu, w którą stronę. Ale jest już, jest twardo. Jest twardo. Czuć to bardzo mocno po Krysie rolniku. Jak tam belka z tamtej strony, może ciut wyżej? Ciut wyżej. I są takie podmuchy i cisza, no. No to mówię, tutaj ta pszenica wygląda lepiej. Jak się nic nie wynarzy, na sześć ton można liczyć, a może nawet na więcej. Bo pamiętacie, tamtą też miałem likwidować, tam gdzie jest kwazar, czarny kwazar z domu, a było sześć i pół tony jak mur beton. A wydawała się taka rzadka. No to ta organoleptycznie wygląda lepiej niż tamta wtedy. No także tutaj ziemia jest naprawdę dobra. W takim dołku, w takiej osłonie. O, widać, gdzie R S M się rozłączył.
Lepiej pasek niedolany niż pasek przelany, tak? Właśnie. I to są te oszczędności, o których wam mówiłem, że przy tych drakońskich cenach wszystkiego taki opryskiwacz z nawigacją nabiera coraz większego sensu. Bo mamy bardzo duże oszczędności. No i by pasowało chociażby tam pod tym lasem ten pasek, ale jak to wieje? Muszę się zastanowić, bo tam koło spółdzielni na, do rzepaku na pewno nie, bo wieje w tamtą stronę. Czyli ona by tak wieje trochę w tył. A zostało mi trochę jeszcze oprysku. Akurat bym wyjechał na odwrót po prostu i nie jechałbym całe dookoła. Bo nim ja wrócę, zatankuję opryskiwacz, to już będzie kurde. O, to już będzie późno. A tak bym ćmiknął sobie tu. No i tak chyba zrobię. Dobrze byłoby w ogóle przejechać jeszcze inaczej. Z innej strony. Z innej strony w ogóle wyjechać na główną i przejechać polniakiem i wtedy bez kombinacji, bo zaczynam róg z tamtej strony i, i bym sobie wjechał tam, cyk, cyk, cyk i bym się już łopryskał. A czekajcie, bo ja tam mam kawałek pola właśnie, po co to znowu dookoła jechać polną drogą, dziurawą, pooraną, nie, nie, nie. Dobra. Także widzicie, Asory się wybroniło tutaj. Jej tu jeszcze ziemia pomogła. Tu jeszcze jej ziemia pomogła. No i tu wrócimy z rzepakiem prawdopodobnie. Co to pada? Szybę sobie z przodu wyczyściłem. Ja nienawidzę mieć brudnych szyb. Normalnie co ja ten papier, płyn. Ja muszę mieć czyste. Nie wiem dlaczego. Tak jest u mnie, u mnie zasada. Pozdrawiam was serdecznie.